Prostu nie można tego lekceważyć. Oczywiście cała sztuka polega na tym, żeby szukać takiego rozwiązania, które polega nie tylko na redukowaniu długu, ale także wspieraniu wzrostu gospodarczego.
W siedzibie Polskiej Akademii Nauk trwa spotkanie ekonomistów pod nazwą Debata ekonomiczna Alternatywa. To debata na temat propozycji przedstawionych przez Prawo i Sprawiedliwość.
Ja akurat wzrostem gospodarczym bym się nie zajmowała, tylko chcę zwrócić uwagę Państwa na to, że wśród działań, które zostały podjęte do zredukowania czy może jakoś obcięcia wydatków w przyszłości, jest ta reforma emerytalna, którą przeprowadzono pierwszy, pierwszy etap dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, drugi etap dwa tysiące dwunasty rok, podwyższenie wieku emerytalnego.
W tej chwili cały czas dyskusja toczy się wokół propozycji podatkowych. Są emocje, to na pewno. W studiu Polsat News profesor Kazimierz Kik. Dzień dobry, panie profesorze.
W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku zredukowano emerytury o połowę, o połowę w stosunku do starego systemu.
To chyba Prawo i Sprawiedliwość może mówić o sukcesie politycznym, bo to, co się wydarzyło, to, co dzieje się cały czas w Polskiej Akademii Nauk, jest no, szeroko komentowane w świecie politycznym naszym, czy nie?
Także e, gdyby nie nastąpiły dalsze zmiany, to z obu filarów, pierwszego i drugiego, w dwa tysiące sześćdziesiątym roku, to najnowsze dane Komisji Europejskiej, e, po prostu emerytura wynosiłaby dwadzieścia dwa procent powiedzmy średniej płacy, czyli trzy tysiące pięćset według obecnych cen, dwadzieścia dwa procent, no to proszę policzyć, czy to wychodzi tysiące złotych, czy ile.
W grajdołku politycznym, bo zastanawiam się, ilu Polaków ogląda. To jest przedpołudnie. Polacy są w pracy, studenci są jeszcze na wakacjach, uczniowie w szkołach. W związku z tym zastanawiam się nad zasięgiem tych wszystkich, którzy to oglądają.
To jest, gdyby jeszcze pozostały te zasady z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku.
Po drugie, zastanawiam się nad wytrzymałością psychiczną, już nie mówię o intelektualnej, tych, którzy tego słuchają.
Czyli, czyli już zredukowano do poziomu głodowego, tak naprawdę to tysiąc osiemset czy pięćset złotych, to co to jest, jak dzisiaj narzeka się, czy narzekają kobiety, jak mają dwa tysiące złotych, uważają, że to jest, że to jest niewiele.
I po trzecie, zgadzam się z panem, że to jest sukces Jarosława Kaczyńskiego, który wychodzi na poważnego polityka, który jest w stanie zgromadzić w Polskiej Akademii Nauk, bo wybór jego miejsca w moim przekonaniu nie jest absolutnie przypadkiem.
No ale jak, jakby tego było mało, tej redukcji, na skutek podniesienia wieku emerytalnego do sześćdziesięciu siedmiu lat, w praktyce to oznacza, że kobiety od sześćdziesiątego, od sześćdziesiątego drugiego roku przez pięć lat
Polska Akademia Nauk, profesorowie i ekonomiści, i Jarosław Kaczyński, i pani Szydło, niezależnie od tej kakofonii dźwięków, która tam ma miejsce, to zdjęcie do Polaków trafia.
Ale pomijając te elementy, które już pan powiedział, właściwie nie pomijając, ale mając je na uwadze, dodajmy jeszcze do tego wszystkiego, że wszystkie inne wydarzenia polityczne, które dziś się dzieją, czy aktywność polityczna innych przedstawicieli naszego życia politycznego dziś jest absolutnie w cieniu tego, co dzieje się w Akademii Nauk i odnoszę wrażenie, że do wieczora w tym cieniu pozostanie.
będą otrzymywały połowę swojej głodowej kwoty, czyli emerytura kobiet to za te kilkadziesiąt lat, to według cen dwa tysiące dwunastego roku to będzie około może czterysta pięćset złotych miesięcznie. Czyli jak dzisiaj uważamy, że dwa tysiące złotych to jest mało, to wyobraźmy sobie, co znaczy pięćset złotych emerytura miesięcznie przez tyle lat. A dla mężczyzn to powiedzmy może krócej, bo od sześćdziesiątego piątego do sześćdziesiątego siódmego, ale to też bardzo, bardzo niewiele.
A samorządowcy przecież mają troszkę więcej racji, starając się o zmianę systemu podziału dochodów państwa między państwo a samorządy.
I przede wszystkim rysuje się tutaj taka refleksja, że skoro nasz kraj tak dobrze się rozwija i chwalimy się tu przed wszystkimi, to jak się kończy właściwie ta historia, zwłaszcza dla ludzi, którzy przestaną pracować, którzy przejdą do, do okresu aktywności zawodowej, to co się im oferuje?
I to jest w moim przekonaniu dzisiaj dla Polaków, właśnie tych Polaków gdzieś tam w województwach, w regionach, w tych biednych także regionach, sprawa fundamentalna, ponieważ samorządowcy walczą o coś, co jest rzeczywiście w interesie yy, przeciętnego Kowalskiego.
Przecież ten cały rozwój będzie stan obecny, ale tylko się zapewni ludziom na starość.
No ale ta, ta dyskusja o podatkach teoretyczna, bo jak wiemy doskonale Prawo i Sprawiedliwość nie, nie, nie buduje rządu w naszym kraju, nie ma większości w parlamencie, więc jakiekolwiek propozycje by tutaj nie padły, no to na pewno nie zostaną wprowadzone w życie w ciągu najbliższych trzech lat do najbliższych wyborów.
Bardzo chętnie, bardzo chętnie, bardzo dziękuję panu tutaj za naprowadzenie mnie, więc właśnie, proszę państwa, możemy niezwykłe poświęcenia dokonywać w podatkach, nie podwyższać, a może niektóre próbować obniżyć, ale po stronie wydatków.
Nie spojrzymy na ten służbę, na ten wydatek systemowy, który ląduje w nas kraju, który wprowadziły tylko nieliczne kraje, to rozwiązanie, które, powiedzmy sobie szczerze, chyba niezbyt suwerennie zostało wprowadzone w Polsce w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
A, a nawet nie wiadomo jak potem, no bo nie wiadomo, czy, czy Prawo i Sprawiedliwość te wybory wygra, czy przegra. No, ale jednak dyskusja jest o, o podatkach, które płaci każdy z nas. Pojawiają się radykalne propozycje. Prezes PiSu mówi, jesteśmy otwarci nawet na te radykalne propozycje.
Drugi filar kapitałowy jest polski nadzór rozwiązaniem.
Ja myślę, że w ogóle nie wejdą, to jest po pierwsze, bo to jest przeciwko ogólnej tendencji w systemach podatkowych w Unii Europejskiej, bo musimy pamiętać o tym, że my sobie możemy wymyślić, co chcemy tu w Polsce, ale jest integracja Europy, co prawda w systemie podatkowym obowiązuje jednak ta zasada, że każde państwo sobie może tutaj, ale gospodarka jest naczyniami połączonymi i te propozycje podatkowe PiSu zmierzają w stronę jednak no, zaingerowania w gospodarkę, a ona już jest europejska i skutki <clears throat> tego mogą być zupełnie nieprzewidziane.
I najwyższy czas to powiedzieć, po prostu, ponieważ nikt tego nie mówi, to uważam, że moim obowiązkiem obywatelskim jest o tym mówić i, i robię to, ponieważ uważam, że drugi filar emerytalny, czyli zasady funduszy emerytalnych, są niezwykle niesprawiedliwe, przede wszystkim dla przyszłych emerytów. I ludzie powinni o tym wiedzieć, że tolerowanie tego stanu rzeczy, zamykanie oczu na to, że jest na niedobre sytuacji, to nie jest w porządku, ale jest to przede wszystkim szkodliwe dla naszego kraju, bo nigdy się nie rozwiniemy jako kraj, nie pokonamy tych problemów, o których
Natomiast
Ale Mariusz Błaszczak, wejdę panu w słowo, bo ten wątek chciałbym, żebyśmy jeszcze moment poanalizowali.
mówiłem, zdobędziemy środków na zrealizować różne społeczne cele, które są w tym programie przedstawione i będziemy dźwigać ten głaz.
Mariusz Błaszczak dzisiaj w Polsat News powiedział, że kapitał ma narodowość, że to są mrzonki liberałów, którzy mówią, że kapitał jest ponadnarodowościowy.
A ten głaz to jest, proszę Państwa, już jest ponoć trzysta miliardów długu. Więc miejmy sobie ludzie uświadomić, że poza aktywami O F E dwieście czterdzieści miliardów jest
Właśnie, że nie, że kapitał ma narodowość.
no to podstawowe dane.
jeszcze ten dług, który żeśmy zaciągnęli jako państwo, tak jak na chwilę obecną, to może będzie dwieście siedemdziesiąt miliardów, w przyszłym roku dojdzie kolejne kilkadziesiąt miliardów.
W Polsce, w gospodarce Polski, krajów Europy Środkowo-Wschodniej sześćdziesiąt procent gospodarki znajduje się w rękach kapitału obcego. Prawda? To, to jest odpowiedź taka ad hoc.
Powstaje pytanie, dokąd nas prowadzi ta droga? Przecież prędzej Polska zbankrutuje, niż ludzie doczekają emerytury z O F E.
Natomiast wracał, wracając do tych podatków, to dzisiaj Polacy usłyszeli coś, co powinno w moim przekonaniu zwrócić ich uwagę i padło to z ust pana Modzelewskiego, że polski system podatkowy jest szwindlem.
Więc dlaczego w ogóle tak mało jest na ten temat? Po prostu, proszę Państwa, O F E nic nie zapewnia. To jest system silnie uzależniony od stanu finansów publicznych, od demografii i nie rozwiązuje żadnych problemów, tylko tworzy nowe.
On tam wspomniał o takim systemie podatkowym, który jest efektem działania różnego rodzaju lobbingów, polegający na tym, iż najbogatsi płacą najmniej, ponieważ są oni w stanie no,
Takiego właściwie charakter polega na tym, że uzależnia dochody te niewielkie dochody na emeryturze od rynku finansowego, co jest wybitnie niesprawiedliwe, po prostu perspektywy
oszukać, krótko mówiąc, albo wpuścić w maliny.
Wykorzystać luki?
Wpuścić w maliny posłów, sugerując posłom, którzy nie są w stanie zweryfikować skutków wprowadzania takich czy innych nowelizacji, ulg do systemu podatkowego, że w efekcie mamy to, co mamy, mianowicie, że najbogatsi nie płacą lub płacą mało, a najwięcej płacą biedni.
człowiek polski będzie miał z pierwszego i drugiego filara, a z tego część uzależniona od gry na giełdzie. Więc właściwie tak naprawdę to jest niesprawiedliwe. Nie powinniśmy, nie możemy tego dłużej tolerować. I z punktu widzenia makropodatnego, gospodarka, zamiast zwiększyć podatek chociażby, czy, czy wprowadzić podatek od supermarketów, to spróbujmy obniżyć koszty oprocentowania polskiego a te z powodu O F E są wyższe o co najmniej dwa punkty procentowe od całego długu.
Czyli Modzelewski, pan profesor Modzelewski, który jest świetnym specjalistą od podatków, najlepiej zdaje sobie z tego sprawę, że polski system podatkowy jest szwindlem, a jest szwindlem dlatego, że klasa polityczna, czyli ustawodawcy, czyli posłowie w swojej masie nie są w stanie zweryfikować różnego rodzaju zabiegów lobbystycznych wokół różnego rodzaju projektów nowelizacji.
Więc tym prostym sposobem można zyskać miliardy.
Ale słyszał pan, panie profesorze, doskonale, jaką, jakie emocje wywołała dyskusja wokół tego, jaki kształt ma mieć system podatkowy, jeśli miałby być zmieniany, czy miałby być prosty i napisany
Temat tylko pięć zdań. Pierwsze zdanie: podzielam generalne przekonanie, które wygłosił pan profesor Bugaj, że
Mhm.
na tych przysłowiowych czterech kartkach, czy wręcz przeciwnie, powinien być tak poukładany, że nie będzie dawał możliwości różnych luk i, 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 i tak dalej, natomiast będzie wtedy obszerniejszy.
począwszy należy zadawać podstawowe pytania, to znaczy jak gdzie. Krótko mówiąc, mamy za sobą okresy eksperymentowania w różnych dziedzinach i jeżeli pada jakaś nowa propozycja, to warto by było wiedzieć, jakie są doświadczenia z tą propozycją
Profesor Modzelewski powiedział, w interesie kogo jest skomplikowany system podatkowy.
Właśnie na tym skomplikowanym systemie podatkowym działają te wszystkie, no po pierwsze, y, y, profesor Mozolewski zwrócił uwagę na bardzo ważną sprawę.
Albo czy były już przypadkiem robione jakieś błędy. Co do propozycji, które ogłosił z lewej strony, nie ten bezpośredni, tylko następny, to owo pytanie, to znaczy jak dwie, nawet jeżeli to jest na czterech stron, to chciałbym wiedzieć, gdzie to było spraktykowane i jakie były tego wyniki i czy została wykonana na tym
Zarabiają na systemie podatkowym wszyscy poza państwem, a tracą przede wszystkim obywatele. W związku z tym ja oczywiście nie jestem specjalistą ani od ekonomii, ani od systemów podatkowych, ale opowiadam się za prostym, przejrzystym. Tyle tylko właśnie, jak słusznie tam powiedziano, jak to zrobić. Prawda?
Czekamy na odpowiedzi na to pytanie.
tle jakaś symulacja, z której by wynikało, jakie będą tego
W takim razie profesor Kazimierz Kik, politolog, był gościem Polsat News. Dziękuję panu za ten gorący komentarz, a my wracamy do siedziby Polskiej Akademii Nauk na debatę ekonomiczną zatytułowaną Alternatywa.
Bo wtedy moglibyśmy coś więcej powiedzieć. Z tego samego powodu
Jerzy Kropiwnicki w tej chwili zabrał głos.
oddalam w swoim myśleniu.